Witam Was. Prosiliście o to, żebym nagrała jeszcze jakiś content, filmik, więc dzisiaj Wam nagram, bo akurat przyszło mi do głowy, a miałam już dawno to zrobić, przyszło mi do głowy przy wczorajszych przetworach, czyli wczoraj robiłam pierwszy w tym sezonie syrop miętowy, taki do rozcieńczania z wodą, do, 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 jako dodatek do na przykład soku jabłkowego, do nawet drinka, tu polecam bezalkoholowe mojito. I co mi było potrzebne? Zwykle drukuję swoje etykietki, bo często rozdaję komuś w prezencie na przykład takie własne przetwory. I drukowałam zwykle, robiłam swoje jakieś etykietki i drukowałam je na zwykłej laserowej drukarce. Wycinałam wtedy, wiadomo, i naklejałam dookoła taśmą klejącą, tak, wokół butelki, taśma klejąca, ta szeroka, nie zawsze ona wystarczała. Ale ponieważ moje dzieci, mój syn z moją przyszłą synową, docenili to, że robię własne przetwory, że daję je w prezencie, tudzież grzybki, tu przecier ze szczawiu, tu właśnie syropik miętowy, soczek malinowy i że ładnie to będzie wyglądało, jak ja nie będę tego oklejała już taśmą, tylko po prostu na jakichś naklejkach. No wiadomo, naklejki wcale takie tanie nie są, gdybyśmy sobie chcieli zamówić. I tu moje dzieci wymyśliły, że dadzą mi pod choinkę drukusia. Słuchajcie, to był rewelacyjny pomysł. Naprawdę. To był super pomysł, ponieważ drukuś jest e, super. Ja na nim drukuję czasem, jak coś wystawiam na Vinted ze swoich handmade'ów i sprzedam, no to często drukuję etykiety właśnie na drukusiu. Raz, dwa pobieram sobie na telefon i z apki drukusia drukuję, naklejam i raz, dwa. I nie, nie tracę papieru, wycinanie potem tej etykietki i tak dalej, tylko ona mi się drukuje oczywiście w niezbyt jakimś dużym formacie, ale wystarczającą, żeby zeskanować etykietę w, na przykład w paczkomacie. Ale drukuś służy mi też jako drukowania własnych etykiet. Ja swoje etykietki mam jeszcze z zeszłego roku, które robiłam i to teraz wygląda mniej więcej w ten sposób. Już Wam pokażę. Drukuś to jest rzecz nieskomplikowana, nie potrzeba do tego jakiegoś specjalnego tuszu. Ona drukuje po prostu, jak wam powiedzieć, sama z siebie. Po prostu. Drukuje, bo może. Maleńkie urządzonko na Bluetooth. W tej chwili jest już włączone, więc mryga niebieskie światełko.
Tu naciskamy, otwieramy i wyjmujemy lub wkładamy taśmę z etykietkami. Ja dostałam od dzieci z papierem takim, on się nazywa papier termiczny i można drukować na takim papierze jakieś sobie notatki, przykleić magnesem na lodówkę czy coś takiego. Natomiast do robienia naklejek kupiłam na Temu, no bo gdzie indziej, kupiłam opakowanie dwunastu rolek termicznych, ale naklejek z klejem. I zapłaciłam za to chyba dwanaście złotych, o ile dobrze pamiętam, coś plus minus dwanaście złotych, gdzie mam cztery kolory, sześć białych i po dwie niebieski, taki różowy i żółty. I teraz Wam pokażę, jak to działa. Potrzebny nam jest smartfon. Potrzebny nam jest smartfon. Ja już się cofnę Wam i pokażę, jak to działa. E, mamy apkę. Tu. Otwieramy aplikację. Do pierwszego użycia musicie po prostu tą aplikację sobie pobrać. I teraz co? Możemy drukować dokument, czyli tak jak ja na przykład drukuję etykietę z P D F u, a możemy drukować zdjęcie. Klikam sobie drukuj zdjęcie i teraz tak, wybieram, bo akurat mam przygotowaną etykietkę. Wybieram sobie etykietkę, którą chcę drukować i mam możliwość albo wydrukować ją tak i ona będzie malutka, albo obrócić ją. Mamy tutaj możliwość obrócenia. I co? I hop. Jest etykieta? Jest. Pojawia się. Ona będzie oczywiście czarno-biała. Teraz będzie na czerwonym tle, ponieważ taką mam rolkę włożoną. Żółtym przyciskiem drukuj. I co robi drukuś? Patrzcie, co robi drukuś. Drukuś sobie ją drukuje. Bo drukuś wie, jaką ja potrzebuję etykietkę. Bo ja powiedziałam wcześniej drukusiowi. No i popatrzcie. Wyciągam jej kawałek jeszcze. Szybkim ruchem. Mam gotową etykietkę. I teraz biorę sobie buteleczkę. O, tutaj sobie mogę wyrównać, żeby było ładniej, bo jak zerwałam, to to tak nieestetycznie wyszło. Więc sobie mogę wyrównać. Z tej strony też sobie wyrównam nożyczkami. O, proszę. Mam fajną etykietkę. Tu jest dobrze, że jest ten brzeg taki wystający na pół centymetra, więc łatwiej jest to. Mam etykietkę.
Mam butelkę. Tu sobie trochę krzywo rolkę wsadziłam, więc mi troszkę krzywo wyszło. I słuchajcie, estetycznie, ładnie, szybko. E, Drukuś można kupić w polskich sklepach, drukuś można kupić e, na Allegro, ale można też kupić na Temu. Ja sprawdzałam ceny na Temu i one się wahają dokładnie z takim samym uśmieszkiem, różowe i niebieskie drukusie, które się nie nazywają drukuś, tylko jakoś tam inaczej, po pewnie chińsku, koreańsku czy jakiemuś tam innemu. Ale one kosztują, słuchajcie, wcale nie tak dużo, bo od jakichś tam niespełna sześćdziesięciu pięciu złotych widziałam chyba najtańsze, a może nawet i są i tańsze, tylko ja już nie oglądałam, do nawet stu dwudziestu złotych za dokładnie ten sam model. Więc jeśli mielibyście kupować sobie na internecie, na przykład na Temu, to sobie sprawdźcie ceny. Urządzenie jest fajne. Takie urządzenie możecie sobie normalnie wrzucić do torebki. Ono się łączy z waszym telefonem przez Bluetootha. To wszystko. To jest, słuchajcie, według mnie ekstra właśnie sprzęcik dla takich osób, które robią jakieś handmade'y i sobie na przykład same chcą drukować swoje metki, nie płacąc za to miliona monet, bo oczywiście, jak wiecie, metki, naklejki można sobie zamówić <laughs> również na Temu. Jezus, ja nie wiem, ale ja na tym Temu to po prostu um, to brakuje tam tylko chyba ziemniaków, które mogłabym <laughs> kupować, ale za długo by szły, więc sami rozumiecie. Ale generalnie ja na Temu kupuję bardzo dużo różnych rzeczy, tych moich dodatków do robótek, które robię, jakichś tam form silikonowych, jakichś takich drobiażdżków, które, które na przykład o jakieś prasowanki, jakieś aplikacje, jakieś wstążki i tym podobne rzeczy. W związku z powyższym, no ja szukałam informacji, gdzie to mogę znaleźć. Znalazłam takie drukusie na Allegro, znalazłam w jakichś tam sklepach innych internetowych, ale znalazłam też właśnie na Temu drukuś, maleńkie, kompaktowe urządzenie. Nie potrzeba wymiany tuszu, bo to jest druk termiczny. Ja kompletnie nie wiem, na czym on polega, wiem tylko tyle, że po prostu drukuję. Bierzesz, pobierasz apkę na telefon, wybierasz z telefonu zdjęcie, dokument tekstowy i pobierasz.
To są dla mnie w tym urządzonku są same plusy. Ktoś może znaleźć minus. Jaki? Format na przykład, tak? Dlatego, że no jak widzicie, to drukuje na szerokość taśmy. To drukuje na szerokość taśmy, więc większego druku mieć nie będziecie, ale tak jak ja na przykład potrzebuję do zrobienia etykiet na swoje przetwory, to mi to w zupełności wystarczy. Ja tam nic więcej nie potrzebuję. Czasem jak potrzebuję wydrukować etykietę z Vinted, to ją sobie po prostu na tym drukuję i to wszystko. Także ja Wam polecam. Polecam Wam mój syrop miętowy. A jeśli chcecie przepis na ten syrop, który jest, no to go znajdziecie na moim blogu i na moim, na moim Instagramie. Także trzymajcie się, drukujcie, drukujcie.